15. seria spotkań PGNiG Superligi Piłkarzy Ręcznych gościmy dzisiaj w Zabrzu, gdzie Górnik podejmować będzie Chrobrego Głogów. Na to spotkanie zaprasza Państwa Marcin Muras. Szykuje się ciekawy mecz, gdyż pierwsze spotkanie pomiędzy tymi dwoma drużynami skończyło się remisem i serią rzutów karnych. No nie wiem, jaki jest rekord w polskiej lidze, jak długo utrzymywał się wynik bezbramkowy. Teraz dogranie na koło i jest pierwsze trafienie. Jakub Orpik, Chrobry na prowadzeniu. A może rozwiąże się teraz worek z bramkami. Adamuszek, Dudkowski, Przytuła. Teraz też dogranie na koło i też trafienie Sebastiana Kaczora. I mamy remis po 1. Daję. Jeszcze raz Przytuła, Dudkowski do skrzydła. Iwanicja i skutecznie. Lubomir Iwanicja. Dudkowski, no ale tak jak wcześniej Przytuła został zatrzymany. Bardzo ryzykowne podanie, ale skuteczne! Ależ teraz znakomita akcja. Ber. I jest trafienie Bartosza Skiby. Przytuła. Gogola, Przytuła. Przytuła. No i proszę, nie na siłę, technicznie. Terek. Świetne dogranie na koło i trafia Bartosz Skiba, jego czwarta bramka. Dobry dzisiaj występ kołowego. Gogola, rzut z biegu. Przytuła, Przytuła i jego bramka. Dobra seria Górnika, już tylko dwie bramki przewagi Chrobrego. Łyżwa, łyżwa! Jamią. Wraca łyżwa, ale Otrezow wykorzystał jeszcze ten moment, w którym lekko zdekoncentrowana była obrona Zabrzan. To jest numerem 19 po raz pierwszy Paweł Krawczyk dzisiaj. No właśnie teraz on, dogranie na koło. Kaczor, bramka i jeszcze będzie 2 minuty kary dla Bartosza Skiby. Przytuła. Krawczyk. Przytuła, Przytuła, Przytuła skutecznie! Jego piąta bramka. A właściwie poślizgnął Otrezow. Otrezow, ale rzut teraz! Krawczyk. Znowu szukają Przytuły. Przytuła, Przytuła! Przeciągnął ten rzut! Jest nie do zatrzymania teraz. Krawczyk, Łyżwa, Krawczyk, Krawczyk broni Stachera!
Klinger. Klinger, ależ jeszcze raz błąd w obronie, znowu Krawczyk. Ale dość powoli zaczyna się ta akcja. Łyżwa. Krawczyk. Faul w ataku, ależ błąd teraz, niesamowity błąd Pawła Krawczyka. I koniec, koniec meczu, a więc Chrobry wygrywa, ależ emocje. Cóż za spotkanie tutaj oglądaliśmy w Zabrzu. Cieszy się Chrobry. Jakie błędy w końcówce. Najpierw faul Krawczyka w ataku, później faul Paterka i jeszcze Łyżwa, ale był przy nim Klinger, który moim zdaniem dzisiaj jest cichym bohaterem, a może nie cichym, może głośnym bohaterem. Teraz za uwagę dziękuję już Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.